Hej wszystkim, z tej strony TheWap i witam was w kolejnym odcinku z mojej serii Zagrajmy w Pokemon Leaf Green. Ostatnio złapaliśmy sobie PJ'a i nie spotkaliśmy nic w sumie poza tym PJ'em. Ja będę się chciał jeszcze wrócić na chwilę do Pallet Town, bo oczywiście zapomniałem o czymś. Jak to ja? Ponieważ nasz rywal powiedział nam o mapie, którą ma jego siostra, więc możemy wejść do jego domu i pogadać z nią. Tak, ona nam mówi, że jej dziadek, czyli profesor Oak, jest bardzo leniwy i daje nam mapę. I ta mapa się nam przyda, ponieważ, jak możemy zobaczyć w torbie, możemy jej użyć i zobaczyć cały region Kanto, tak samo jak możemy w centrum Pokémon. I nie musimy się do tego centrum Pokémon wybierać za każdym razem, kiedy chcemy zobaczyć, gdzie co jest. Możemy także zarejestrować tę mapę. I teraz, kiedy naciśniemy przycisk Select, to ta mapa się otworzy, nawet nie musimy jej wybierać z torby. Możemy zarejestrować tylko jeden przedmiot, ponieważ mamy tylko jeden przycisk Select, ale mam nadzieję, że to wystarczy. Tak, teraz idziemy z powrotem do Vermilion. I może spotkamy drugiego Pokemona, który tutaj występuje, ponieważ nie ma tu samych PJ. Są też inne Pokemony. Tak, te PJ musimy tutaj troszeczkę wybić. Te walki na początku nie będą zbyt ekscytujące, ponieważ ani nasz Bulbasaur nie zna zbyt dużo umiejętności, ani te PJ nie znają zbyt dużo, ponieważ mają tylko tackle na początku. Wydaje mi się, że mogą jeszcze poznać jakiś atak na tych poziomach, można troszeczkę wyższym. O, i mamy nowego Pokemona. Jest to Rattata. Jest to Pokemon szczur. Pokemon typu normalnego. Całkiem, całkiem przyjemny i silny. Szczególnie kiedy wyewoluuje, ale do tego później. Ja sobie może go spróbuję złapać, ponieważ zawsze to wpis w Pokédexie. Chociaż Rattaty raczej nie zamierzam trenować. Dobra, mamy zbite na czerwony pasek życia, więc teraz powinno być dość prosto go złapać. Też muszę uważać, ponieważ Bulbasaur ma troszeczkę mało życia. A Rattata użył nowego ataku, którym jest Tail Whip, który sprawia, że przeciwnikowi zmniejsza się obrona. Złapaliśmy Rattatę za pierwszym razem. Nie było to zbyt trudne. Tak, Pokémon mysz. No dobrze, mysz, a nie szczur. Ja nie będę nazywać Rattaty. Możemy też zobaczyć tę Rattatę.
I przy okazji powiem wam, ponieważ sprawdziłem, co robi Natura Sassy. Sassy zmniejsza atak kosztem chyba specjalnej obrony. Boże, już zapomniałem. Ale wydaje mi się, że tak to jest. Tak, a Rattata, Pokémon typu normalnego, ma Tackle i Tail Whip. Dużo się nie będę teraz zagłębiał. Nie będę pokazywał wszystkich Pokémonów, które będę łapał, ponieważ większość to jest tylko wpis w Pokédexie. Jeżeli jesteście zainteresowani jakimś Pokémonem, to będę mógł danego pokazać. Ewentualnie można sprawdzić w internecie. Tak, teraz wyleczę te Pokémony, ponieważ większość z nich jest z małym paskiem życia. I od razu pokażę wam, co zrobić, jeżeli na przykład złapiemy bardzo dużo Pokémonów i nie chcemy ich wszystkich trzymać w kieszeni, to możemy podejść do peceta, zalogować się do czyjegoś peceta i mamy tutaj przeróżne boksy, w których jest bardzo dużo miejsca, jest ich 14 i możemy w nich trzymać te Pokémony. Ja sobie zostawię zarówno Bulbasaura, jak i Pidgey, ale Rattatę zostawię i on tu sobie będzie spokojnie siedział, podczas gdy my będziemy walczyć. Tak, ja teraz ustawię Pidgeya na pierwsze miejsce, ponieważ Pokémon, który jest z przodu, będzie wystawiony i sobie może troszeczkę go wytrenujemy. Jeszcze póki jesteśmy w Viridian City, pokażę wam, że możemy teraz przejść wyżej, ale jeszcze raz zatrzyma nas ten starszy człowiek, który zauważy naszego Pokédexa i pokaże nam, jak łapać Pokémony, pomimo tego, że już się tego nauczyliśmy, a przynajmniej ja pokazałem, jak to zrobić, ale spokojnie, to nie potrwa długo. Tutaj mamy nowego Pokémona Weedle, do którego przejdziemy troszeczkę później. Tak. Starszy człowiek używa Pokebola. Pomimo tego, że Weedle ma pełne życie, to w tej cutscence zawsze mu się udaje. Zawsze starszemu człowiekowi się udaje złapać tego Weedla. Tak, i jeszcze daje nam TGTV, które w sumie pokażę. Ja osobiście z niego nie korzystam, ponieważ to są same tutoriale, ale możemy tutaj się nauczyć na przykład, jak walczyć, z czym są statusy, do których jeszcze nie doszliśmy, ale o których powiem później. Typy, jak na siebie działają, to już troszeczkę o tym wspomniałem. I jak łapać Pokemony, to się nauczyliśmy już w sumie dwa razy.
Tak. Teraz może pokażę, co możemy złapać na lewo od Vermilion, czyli na drodze 22. Ponieważ mamy tutaj troszeczkę krzaków. Na razie nie radzę przechodzić dalej. Ale tutaj można złapać parę fajnych Pokemonów. Też są tu Pokemony, które mogliśmy złapać wcześniej, na przykład Rattata. Tak. Pidgey ma troszeczkę za mały poziom, żeby walczyć, ponieważ ma dwa poziomy mniej. Dlatego ja zrobię taki trik, że zmienię na Bulbasaura. Stracę tym turę, ponieważ zmieniam Pokemona w trakcie walki. Tak, zostanie mi zmniejszona obrona. Ale spokojnie, od razu pokażę wam, jak wygląda Leech Seed. Albo nie, ponieważ Rattata uniknęła ataku. Jeszcze raz może. O! Tak wygląda Leech Seed. Na przeciwniku siejemy nasiona. I co runda teraz się będziemy leczyć. To jest takie przydatne. Tak, i spróbujemy zabić tę Rattatę. To znaczy oszołomić, czy cokolwiek. Troszeczkę to zejdzie. Ale ta Rattata jest dosyć mocna, ponieważ ma piąty poziom. To jest chyba najwyższy poziom, jaki możemy tu spotkać Rattaty. I ogólnie Pokemony. Ale dzięki Leech Seed troszeczkę to szybciej schodzi. Też się wyleczymy przy okazji. Wow. No ta Rattata po tych Tail Whipach już dużo nam robi. Już zabrała nam pół życia z jednego ataku. Dobrze, może tu jeszcze spotkam jakieś nowe Pokemony. No teraz się Rattaty na mnie uwzięły. Dobrze, ja jeszcze raz zmienię. Mają ten sam poziom, ale wolę, żeby ta walka nie trwała pół godziny. Mam nadzieję, że mój Bulbasaur przeżyje, ponieważ po tych Tail Whipach może być ciężko. Dobrze, teraz będę taklować, ponieważ teraz będziemy troszeczkę więcej robić przeciwnikowi, ponieważ ma mniejszy poziom. Tak, jeden więcej tackle, może dwa. Powinniśmy wygrać tę walkę. Tak. No, come on, pokażcie coś nowego. Są tutaj dwa nowe Pokemony.
O, i mamy jednego z nich. Jest to Mankey. Pierwszy chyba, którego możemy spotkać, Pokémon typu walczącego. Typ walczący jest dobry na normalny. Z tych, które do tej pory spotkaliśmy i chyba tyle. Nie działa dobrze na Pokémony typu trującego, z tego co pamiętam. Ale mogę się mylić. Dobrze, spróbujemy go złapać, znaczy ją złapać. Tak, na razie chyba nie zna żadnych ataków typu walczącego, tylko Scratch. Dobrze, ja zaraz się chyba będę musiał uleczyć potionem. Tak, na wszelki wypadek. Tak wygląda leczenie Pokemona, bo chyba nie pokazałem tego wcześniej. Dobrze, spróbujmy złapać te manki. Mamy tylko 3 pokebole, dlatego mam nadzieję, że uda się złapać. No niestety za pierwszym razem się nie udało. I mamy Leer, który też jest nowym ruchem. On także zmniejsza obronę, tak samo jak Tail Whip. O jedno stadium. No, come on. No i mamy Mankey. Tak, jest to Pokémon nie tylko małpa, ale też świnio-małpa. Tak, ja nie będę nazywać. Dobrze, pójdźmy się wyleczyć. Możemy też spotkać Spiroły, ale Spiroły przypuszczam, że jeszcze je spotkamy, dlatego na razie pominę to, ponieważ nie chcę, żeby cały odcinek zszedł na szukaniu jednego Pokemona. Mankey sobie zostawię w drużynie, ponieważ myślę, że będę mógł wytrenować te 3 Pokemony. Zarówno PJ, jak i Mankey'e bardzo lubię. Pokażę wam tego Pokemona na szybko. Mam naturę Quirky, oczywiście nie pamiętam, co ona robi. Natury mało znam. Jeżeli po odcinku sprawdzę, to powiem wam, co robi ta natura. Ma bardzo fajną umiejętność, ponieważ Vital Spirit, która sprawia, że Pokémon nie może zostać uśpiony. Sen to jest jedno z statusów, które możemy nanieść na Pokémony w tej grze, która sprawia, że Pokémon nie może atakować, z paroma wyjątkami, ponieważ śpi. I to działa przez kilka tur. Jak widzicie, ten Pokémon ma bardzo dużo ataku. I to jest dobre, ponieważ typ walczący bazuje na zwykłym ataku. I jak widzimy, ma Scratch i Leer, czyli nie za dużo. Ale może niedługo coś nowego pozna.
Tak. Między odcinkami troszeczkę podleweluję te Pokemony, ponieważ na odcinku to by zeszło z dwa odcinki, żeby je wbić na troszeczkę wyższe poziomy, ale ponieważ mamy jeszcze troszeczkę czasu w tym odcinku, pokażę wam, co jest za Vermilion City. A, może jeszcze Vermilion, Viridian. Mylą mi się nazwy. Mamy tutaj też salę Pokémon, ale jak się okazuje, drzwi są zamknięte i nie możemy tam wejść. Dlatego na razie pominiemy ją. I tutaj za Viridian City mamy drogę numer 2, na której mamy krzaczki, w której możemy spotkać nowe Pokémony. Ale te same Pokémony możemy spotkać także za tym przejściem, w którym mamy Viridian Forest. Tak, i może jeszcze pokażę wam jedną ciekawą rzecz, ponieważ niektóre ukryte rzeczy w tej grze możemy zebrać, ale nie widzimy ich w postaci Pokeboli. I tak, tych Pokeboli, które są tutaj, to są zwykłe przedmioty. Niektóre z nich są ukryte. Mam nadzieję, że to zbyt chaotycznie nie wytłumaczyłem, ale niektóre przedmioty w tej grze są ukryte. Tak jak na przykład ten przedmiot. Ojej, zła strona drzewa. Pod tym drzewem możemy znaleźć antidotum. I to jest całkiem przydatne. Na początku tego lasu jeszcze tutaj możemy przejść. Tutaj też jest jeden Pokeball. O, i nowy Pokémon. Już tutaj będą same nowe Pokémony. Jest to Caterpie. Caterpie to jest Pokémon typu robak. Pokémony robaki zbyt przydatne w tej konkretnej grze nie są, ponieważ działają dobrze na typ roślinny, ale nie na typ trujący, dlatego nie są zbyt dobre na typy roślinne, bo większość typów roślinnych jest roślinno-trujące. I z typów, które spotkaliśmy, to chyba tyle. Chyba jeszcze nie działają dobrze na typ walczący, albo typ walczący na nie, nie jestem pewien. Dobrze. Ja zmienię na wszelki wypadek. Caterpie to jest Pokémon, który dość szybko ewoluuje. Więc jeżeli chcecie mieć jakiegoś fajnego Pokémona na początek, który może szybko wyewoluować i być dosyć silny na początku, to polecam. Tak samo Weedla, którego spotkaliśmy wcześniej w tutorialu. I Weedla też możemy tutaj spotkać. Weedle to jest Pokémon robak trujący. Też ciekawe połączenie. Dobrze, może spróbujemy złapać. Mamy jednego Pokebola, jeżeli się nie uda, to trudno.
I się udało, co mnie cieszy. W marcie, który jest w Viridian City, można kupić Pokebole. Więc po nagraniu myślę, że... O, nie chciałem nazwać. Więc po nagraniu myślę, że się zaopatrzę w parę. Także, żeby tego nie robić teraz. Tak, mamy Pokebola. Tutaj też jednego zdobyliśmy. I mamy właśnie Weedla. Może Weedla też spróbujemy złapać, chociaż mamy tylko jednego Pokebola. Tak, i jeszcze chciałbym zaznaczyć, że jeżeli złapiemy jakiegoś Pokemona, to nie dostajemy doświadczenia za daną walkę. Dlatego radzę na to zwrócić uwagę. Tak, Weedle na nas używa nowego ataku, jakim jest Poison Sting, który jest atakiem typu trującego i może on zatruć. Zatrucie zabiera nam troszeczkę życia co turę i jest to status, więc zostaje on poza walką. Tego w sumie nie powiedziałem przy spaniu, ale Pokémon też jak zaśnie w walce, to i śpi poza walką. Ale zatrucie nie zanika po kilku turach tak jak sen, tylko musimy je wyleczyć albo przedmiotem, albo w centrum Pokémon. I zatrucie nie dość, że zabiera nam troszeczkę życia co turę, to także zabiera nam jeden punkt życia co kilka kroków poza walką. Dlatego radzę uważać, ponieważ może to zabić naszego Pokemona. Znaczy, omdlić. Tak, spróbujemy złapać te Weedle. No proszę, się udało też. Te Pokemony są dosyć słabe, dlatego szansa na złapanie ich jest dosyć spora. Ale zawsze jest ta druga część szans, która sprawi, że nie złapiemy danego Pokemona. W tym lesie możemy też spotkać Metapody i Kakuny, które są ewolucjami Caterpie i Weedla. Także możemy spotkać bardzo rzadkiego Pokemona, którego wątpię, że uda mi się pokazać, ponieważ jest on bardzo rzadki. Ale jeżeli go kiedyś spotkamy, to może mi się uda go pokazać. Jest to może powiem tak czy siak, ponieważ jeżeli nie uda się go pokazać, to trudno. Jest to Pikachu. Jest to Pokémon typu elektrycznego. Pierwszy Pokémon typu elektrycznego, który możemy tutaj spotkać. Typ elektryczny jest dobry na typ wodny i na typ latający z tych, które spotkaliśmy. Nie działa dobrze chyba na roślinny Chyba tyle z tych typów, które do tej pory spotkaliśmy. I też tutaj od razu wspomnę, że Caterpie użył na nas nowego ataku. Nie tackle, tylko wcześniej, którym był String Shot. Ja tutaj użyję Potiona, żeby na pewno nie zginąć. String Shot, a właśnie, zmniejsza prędkość naszego Pokemona. Prędkością nie musicie się teraz zbytnio obawiać, ponieważ jeżeli przeciwnik wam zmniejszy prędkość, to tak naprawdę traci turę. Więc nie jest to zbyt groźne. Tak, teraz uda nam się pokonać tego Caterpie. Dokładnie. I myślę, że zdobędziemy dwa level upy. Tak, PJ urósł do poziomu czwartego, a Bulbasaur do poziomu ósmego. Dobrze. Myślę, że cały las spróbujemy przejść w następnym odcinku. Ja pomiędzy odcinkami troszeczkę podleweluję naszą drużynę. Caterpie i Weedla zostawię w boksie, ponieważ nie mam zamiaru ich trenować. Ale PJ, Monkey i Bulbasaura troszeczkę wyleweluję, żeby były na troszeczkę wyższym poziomie, ponieważ później to będzie troszeczkę problem, jeżeli będą na tak niskim. Ale na razie myślę, że na tym skończymy, więc jak coś, to zostawiajcie like, zostawiajcie suby, komentujcie, jeżeli coś wam się podoba, coś wam się nie podoba, jeżeli macie jakieś pomysły. A na razie trzymajcie się i dziękuję za oglądanie i cześć.